Cześć ziomeczki, dziś pokażę wam mojego najlepszego przyjaciela. Chodź tu, Zenek. Zenek i ja świetnie się dogadujemy, prawda, Zenek?
Baw dalej.
Proszę tylko jeszcze o łapkę w górę, pa pa pa. Dobra, już się nie nagrywa. Ciekawe, co robi Zenek.
Mniam, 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 mniam.
Chyba jest w kuchni i coś je, ciekawe co.
Tu.
Czy ty jesz moją kolację? Tego za wiele.